Fajnie. No jest, kurwa, jak nie ma jak jest. Tak, dużo nie braknie. Olek twoje. Daj mu! Tak, Kucior, tak. Lufa! A! Brawa, kurwa! Laga, ta! Brawo, brawo!
Brawo, Wali! Brawo, Radzi!
Dzisiejsze spotkanie, no początek nie był dla was, bo w pierwszej połowie przegrywaliście zero do jednego. No w drugiej połowie dziś większa mobilizacja, no i udało się. Co takiego padło w przerwie, jak sobie porozmawialiście, porozmawialiście między kolegami właśnie, aby w tej drugiej połowie lepiej zagrać?
No, musieliśmy sobie parę gorzkich słów powiedzieć, wziąć się przysłowiową dupę w troki i, i grać, tak? Pokazać, że na wsi też potrafimy grać piłkę, nie tylko, nie tylko miasto i, i udało się.
No właśnie, z tego co słyszałem, no jednak okres pandemii no, zrobił jakieś zniszczenia fizyczne na zawodnikach. No jak tak naprawdę przygot- znaczy przygotowaliście się do, do rundy, no bo jednak łatwo nie było.
Tak, kondycyjnie żeśmy jakoś wytrzymali, mieliśmy parę sparingów, w sumie nawet nieźle nam szło w tych sparingach, no i początek też tej ligi, dobrze żeśmy zaczęli.
Paru młodych chłopaków fajnie grało tutaj w waszej drużynie. No i widzimy, że, że jednak stawiacie na tą młodzież. Jak to właśnie jest w waszym klubie?
No ciężko jest z młodzieżą, ciężko, ale jakoś dajemy radę z tym wszystkim.
Super. Pisia Zygry. Przede wszystkim nazwa wzięła się od rzeki i miejscowości. Czy tak to jest?
Tak, no przede wszystkim Pisia to jest rzeka, tak? I, i, i tak zostało. Już prawie dwadzieścia pięć lat? Albo trzydzieści pięć, przepraszam. No.
No co, pozostaje mi życzyć kolejnych wygranych spotkań w łódzkiej A-klasie grupie trzeciej. No i nowi rywale na pewno się pojawią. No i zobaczymy, jak właśnie będzie to wyglądać.
No tak, w sobotę za dzień wyjeżdżamy do Jutrzenki Bychlew. Liczymy też na jakie, jakąś zdobycz punktową.